Dobrze, schodzimy. Możesz przekraczać Szymuś przez prąd.
<laughs> Tylko nie rzuć we mnie.
Jak ja mam teraz zejść? Dobrze jest, że jest ta rurka. Słuchajcie, jest nowy dzień. Pakujemy się już do Polski. Wszystkie graty zbieramy. Jedziemy w kierunku Alicante, potem Polski. Ale co mam takiego kotka naszego, który jest ciekawski. I jest bardzo oswojony, da się głaskać.
Całeczką.
Ja ładuję akumulator, żeby mi za chwilę odpalił samochód. Już miałem taką sytuację, że mi nie odpalił, więc ładuję od razu. Dolałem płynu chłodniczego, także będziemy jechać 800 km. I mam nadzieję, że zrobimy bez problemu. I zobaczcie, przyczepa podłączona i jedziemy do Polski. Bardzo się cieszymy. Za 5 dni Kasia już będzie w Polsce, a ja za 8 dni, także serduszka biją.
No, ja za 7, Kamil.
Ty za 7?
<laughs> No, ja za 7.
Aha. Ale Kasia będzie 3 godziny lecieć, a ja będę jechał z 3 dni.
No, dokładnie.
Także dzieci już są w środku, Kasia ma telefon i wyjeżdżamy. Mieliśmy zrobić w całości tą trasę Portugalia-Alicante, ale tam było 800 km, więc postanowiliśmy w połowie drogi znaleźć sobie miejscówkę. Jesteśmy na nowym kempingu w mieście Granada. Powiem Wam, że nie chcieliśmy spać na autostradzie, bo już mamy troszeczkę uraz do tych wszystkich złodziei, którzy tutaj nas spotykają i nas okradają, więc postanowiliśmy właśnie na kempingu sobie przenocować. Kemping jest w górach, bardzo fajnie. Szymek tam poszedł do jakiegoś Amstaffa. Szymuś, tu jest taki piesek, wiesz? <laughs> Widzisz go? Tam. Widzicie go? Tak patrzy, jakby chciał nas zjeść. Także lepiej nie podchodzić. No ale wracając do tematu. Będziemy zwijać zestaw i jedziemy dalej do Alicante. Jak widzicie, kamping jest dosyć fajny w górach. Jakbyście mieli ochotę jechać do Granady, w góry Sierra Nevada, to wrzucę Wam link, gdzie ten kemping się znajduje. Trzy prysznice, bardzo fajne, bardzo duże. Kurczę, dzieci do tego Amstaffa. Tak robi? Chyba Was lubi. A, merda ogonkiem. Cześć. <laughs> Wiecie co? Nie wiem, czy Was lubi, ale mnie chyba nie lubi. Zestaw już mamy podłączony, ale powiem Wam, że to miejsce mi się tak podoba. Gdybyśmy mogli, to byśmy zostali tutaj dłużej. Tutaj mamy widok na całe góry Sierra Nevada i widać śnieg na szczytach. Coś pięknego. Tam możecie zobaczyć te góry w śniegu. Jest luty, prawie... Nie, już jest 2 marzec, sorry. Piękny widok, naprawdę. Tak wyglądają zmywalnie.
A my tymczasem jedziemy dalej. I słuchajcie, dojechaliśmy do Alicante, dokładnie do El Campello, na nasz kemping El Jardin, El Jardin tak naprawdę. Przyczepa już jest ustawiona. Słońce zachodzi, ale jestem szczęśliwy, bo długo się jechało. 400 km, ale jechaliśmy cały dzień praktycznie. Wchodzimy do przyczepy, Kasia od razu pranie robi.
No, ja się cieszę, jaka tu jest pogoda. No wiecie co, no różnica między Portugalią ogromna.
No 26 stopni tu jest. No w Portugalii było ile?
Te 800 kilometrów, no nie wiem, 16, 17, 18.
No tak do 18, tutaj 26. Zaraz zobaczymy. Na dworze jest 27, w pomieszczeniu 24.
No duże takie zachmurzenie, pochmurno, tak szarawo było przez kilka dni.
Także... Ale to taki przyszedł, taka pogoda przyszła w Portugalii akurat.
No przyszła taka pogoda, ale jest bardziej wietrznie, nie?
No, bo rozmawialiśmy z Łukaszem i z Kasią, to tam było dosyć ciepło, tylko po prostu jak my przyjechaliśmy, to akurat się pogoda załamała, więc <laughs> to my takiego pecha przynosimy Portugalii.
Tutaj jest Nie wiem. Ale...
Dobra, Kasia robi pranie, ja podłączam kanalizację i wodę.
Home sweet home. <laughs> Ja się czuję tu jak w domu.
No, Kasia uwielbia ten kemping. A jak widzicie, dzieci też uwielbiają to miejsce, od razu sobie coś tutaj rysują. Co to jest?
Drogi. Drogi do samochodu.
A, drogi, mi to na kota wygląda. Tu ma buzię, tu ma tułów, ogon i dwie nogi.
No. Tak. No. A to ma głowę.
Wszystko podłączone i wypoziomowane, ale powiem wam, że dzisiaj już mi się nic nie chce robić, więc odpoczywamy dzisiaj. Dopiero jutro zaczynamy pracę nad przyczepą. Powiem wam, że przyjechaliśmy tutaj 6 dni przed odlotem i zrobiliśmy to specjalnie, żeby po prostu posprzątać przyczepę, posprzątać samochód. Ja pójdę do fryzjera, Kasia do fryzjera. Powiem wam, że jak wrócimy do Polski, to nigdy nie ma czasu na te sprawy, więc postanowiliśmy zrobić to tutaj, w ciepłym klimacie, w ciepłym słoneczku. A w Polsce jest jeszcze zimno, więc nie chcielibyśmy czyścić tej przyczepy w mrozie. I zaczynamy od jutra, także jutro sprzątamy wszystko tak, żeby było gotowe na podróż do Polski. Jest nowy dzień. Wczoraj jedyne, co udało mi się zrobić, to tylko listę rzeczy do zrobienia. Pierwszy punkt to umyj dach przyczepy. I słuchajcie, muszę się wskrobać, jak to się mówi, wejść na dach po prostu i umyć ten dach, bo jest cały czerwony. Ale powiem wam, że właśnie wróciłem z dwóch sklepów, z Leroy Merlin i tutaj jakiegoś tam hiszpańskiego budowlanego. Nie ma takich fajnych drabin teleskopowych. Chciałem sobie kupić taką fajną drabinę do karawaningu. Ona jest mała, składana, ale nie było nigdzie, więc muszę po prostu coś wymyślić innego, jak dostać się na ten dach. I pomyślałem, że moje dzieci wchodzą na dach samochodu i tak łatwo tutaj się wchodzi, więc może podjadę samochodem i przez samochód wejdę na dach i umyję tą przyczepę. Więc spróbuję. W mojej starej przyczepie, jak pamiętacie, miałem dzielone drzwi i otwierałem sobie to dolne skrzydło i po tym dolnym skrzydle wchodziłem na dach. Tutaj niestety drzwi są w całości i nie da się wejść, no chyba żebym na tą poręcz tutaj nogę położył, ale nie chcę tego urwać.
Udało się. Mamy 5 cm od przyczepy. Teraz muszę tutaj jakoś wskoczyć i tam się wskrobać. Kasia mi kupiła ściereczki do mycia przyczepy, więc chyba wezmę tą fioletową. Wydaje się lepsza. Powiesiłem sobie już tutaj szlauf, także wciągnę go tą gumą. No i teraz będę próbował wejść. Ja to robię na bosaka, żeby czegoś tam nie porysować. Kasia mnie nagra, jak wchodzę, bo to może być śmieszne. Jak ja mam wejść w ogóle?
Nie chcesz krótkich spodenek?
Ej, łatwo.
Łatwo?
Czekaj, to jest... To się nie urwie chyba, nie?
Nie wiem, ludzie chodzili po swoich.
Fajnie.
No bardzo.
Chodźcie, zobaczycie, jak brudno, jak brudno. No jest brudno. Jest pomarańczowo. To wszystko będę musiał umyć. Tutaj najbardziej. Tu mam ściereczkę. I teraz wciągam
Ja wychodzę.
mój szlauf.
Tato! A mogę tylko iść zobaczyć, jak tam u ciebie?
Wciągam szlauf. Nie, Nadinka, one chcą tutaj wejść. Ale potem się nie chodzi. To ja tutaj weszłem, żeby umyć.
A tata tylko na samochód.
Aha, na samochód, dobra. No i to co? Kasia tam jest w środku. Kasia! <laughs> Dobra, zaczniemy od początku, nie? To może odtąd. Ale brud, ja cię kręcę. Także widzicie, bez drabiny też sobie można poradzić, wchodząc po samochodzie. Dobra, pokażę wam, jak umyłem w całości. Nie będę tego wszystkiego nagrywał. Ale zobaczcie, jaki straszny brud. Słuchajcie, dach dokończę później, bo jedziemy do fryzjera. Bo jesteśmy umówieni do fryzjera na 18. Pokażę, jakie masz włosy i zobaczymy po fryzjerze, jak przyjedziemy, jakie będziesz miała obcięte. Takie ma Ania teraz, a potem...
I ja mam piękną suknię. A ja?
Tak, a potem zobaczymy... A Nadia nie będzie obcinana, jeszcze Szymuś będzie obcinany. Zobaczymy, jak go pani ciachnie. Szymuś, pokaż włosy. Mogę nagrać na ostatnią pamiątkę? Pokaż te włosy. Takie masz włosy przed fryzjerem. I z przodu buźka.
A ja pokażę taty.
Super. A ja mam takie. Musiałem umyć włosy. Dobrze, bateria mi siadła, więc takie mam włosy i jedziemy do fryzjera.
Ania, co robisz?
Siedzę u fryzjera.
Siedzisz u fryzjera, ale super. Masz myte włoski?
Tak.
Dobrze.
Mydłem też.
Aha, mydełkiem, no to jest taki ładny szampon. I przyjemnie?
Tak.
Super.
Ja też bym chciała.
<laughs> Nadia też byś chciała. Ty już tu byłaś kiedyś u pani, nie?
<laughs>
Przyjemnie?
Mhm. Gilgata.
Gilgota.
<laughs> Ania żartuje, teraz osuszamy włoski. Ania, czy to pierwszy raz u fryzjera?
Mhm.
Pierwszy raz. No, Ania jest rozczesywana. Pani popsikała Ani włosy odżywką.
A ja chcę się ścinać dotąd.
No wiem, fajnie jest być u fryzjera, nie?
Proszę.
<laughs> Ania odważna, dzielna dziewczyna. Właśnie do mnie dotarło, że to jest Ani pierwszy raz u fryzjera, więc super, Ania jest przeszczęśliwa. Ania przed chwilą się pytała, czy jej włosy będą nadal tak ładnie pachniały, jak wyjdzie od fryzjera. Co, Szymek, jeszcze wszystko przed tobą, nie? Ty też będziesz ścinany.
Wilgota?
Jest nowy dzień, jak widzicie, dach umyty, czyściutki, bielutki. Tak to wygląda. No zajęło mi to tak z pół godzinki, żeby tak doszorować to wszystko. Tutaj najgorzej jest tutaj pod tymi plastikami, pod oknami. Też tam szorowałem, ale jeszcze trzeba od wewnątrz poczyścić, także tam pójdę zaraz. No jest ładnie. Teraz jeszcze tutaj, tam już nie sięgnąłem, bo bałem się, że się ześliznę. Od dołu będę musiał tam zrobić. Co, Szymuś? Co tam?
Ja chciałem teraz psika.
No to psikaj. Tylko nie zróbcie mi błota.
A to ja też chcę.
Znowu wszedłem po samochodzie, ale słuchajcie, lepiej tak nie róbcie, bo tam jedną wgniotkę sobie zrobiłem moim dużym palcem, <laughs> bo tak tu jest dosyć wysoko i tak schodziłem i tak szukałem tego podłoża i tak palcem dużym tak twardo stąpnąłem i już mam wgniotkę. Także po samochodzie lepiej nie wchodźcie.
Jest plon.
Dobrze, schodzimy. Możesz przekraczać, Szymuś, przez prąd.
<laughs> Tylko nie rzuć we mnie!
Jak ja mam teraz zejść? Dobrze jest, że jest ta rurka.
Ejejku.
Dobra, udało się.
Ale jesteś ciężki, bo aż auto się ruszyło.
No mówię, że sobie gniotkę zrobiłem. Kurczę, to nie jest takie łatwe. Tutaj trzeba iść po relingu.
Nie no, drabina musi być.
Po tym, no drabina musi być.
Ale niestety nie znaleźliśmy.
Ale udało się. Także przyczepa czysta. To znaczy na razie dach. Jakie czyste okno mamy. Zobaczcie, nawet chmury widać. Kasia robi jakiś obiadek. Co tam mamy, Kasia?
Dzisiaj spaghetti, znaczy no makaron z
Czekaj, bo się kamera. Makaron z kiełbaską.
portugalską.
Mhm. Pyszny obiadek, wszyscy zajadają. Szymek, pokaż swoją fryzurę. Tak Szymek wygląda po obcięciu. <laughs> Nadia nie lubi tego obiadu. Ania ma podcięte włoski, ale praktycznie nic nie widać. Nie, Ania?
Ale pyszne jest.
Czujesz, że masz obcięte włosy, czy nie?
Nie. O, au.
Mamy nowy dzień i Ania chce być zbita jak co rano, więc bijemy ją.
Teraz to obejrzymy, papa.
Od jakiejś godziny czyszczę tą przyczepę. Ten kredens już mam tutaj umyty. To okno mam umyte, zobaczcie, jakie czyściutkie. Tego nawet nie widać na kamerze, bo zobaczcie, jak ja sobie tak filmuję, to naprawdę nie ma do czego się przyczepić, ale jak weźmiemy ścierkę i zobaczcie na przykład na tych półeczkach, ona jest czyściutka. Jak przejedziemy, to po 4 miesiącach się okaże, że jest tyle kurzu. I to jest naprawdę, dopiero jak to wszystko się dotknie, to widać, jak to wszystko się zakurzyło, więc fajnie, że mamy te 5 dni do wyjazdu do Polski, żeby ogarnąć tą przyczepę tutaj. Zobaczcie, mam cieplutko na dworze, drzwi jeszcze umyłem, całe były brudne, teraz są czyściutkie. W tych szczelinkach wszystko trzeba było doszorować, także jak widzicie, myjemy, znaczy ja myję, Kasia pojechała na skatepark z dziewczynkami, ale chciałem wam pokazać, jak to wszystko się po 4 miesiącach po prostu ukurzyło i to każda listewka, każda deseczka, tutaj na przykład już 2 razy ścieraliśmy tą półkę, ale zobaczcie, weźmiemy, jest czyściutka. Po miesiącu jest kurz, jak nie wiem, także to jest wszystko do umycia. Odkręciłem też szybkę, żeby zetrzeć kurz, który jest w środku. I zobaczcie, ile tu jest kurzu. Tutaj widać. Także tyle mamy kurzu po 4 miesiącach. No ale kto to wiedział? Dopiero jak się sprząta, to się widzi. A tutaj jest taka lampa fajna. Zobaczcie, jak to świeci. Pff. Taka deszczownica ze światła. No, zobaczcie, jak czyściutko, błyszczy się. Myję teraz kuchnię, tą kratkę już sobie wyczyściłem i teraz chcę wyczyścić tutaj te palniki. I odkryłem to, że one nie są ściągane. Pamiętacie, w mojej przyczepie ciągle to wszystko podczas podróży nawet się urywało i po prostu było takie ruchome, można było to pościągać. A tutaj jest to stałe i nie da się tego ściągnąć, także nawet na plus. Cieszę się, że to jest po prostu przykręcone i wystarczy tylko tutaj umyć. No i co? Technologia poszła do przodu. No myje się fajnie. Nic tu nie lata. Wystarczy dookoła przejechać. Wszystko umyte, świeci się pięknie, a teraz przerwa na jedzonko.
Przyszliśmy jeszcze ostatni raz na plażę i mamy rybki. Już tutaj 3 godziny jesteśmy, a Szymuś znalazł takie fajne rybki. One są już zdechłe, nie?
I ja drugą.
No, piękne.
Ja tą.
I co to za rybka? Pszczoła, o cię. Ej! Do ręki. Nie ugryzła cię Szymuś? Bo ci wleciała do ręki. No.
A pszczoła żądli? Tata?
Pszczoła żądli, no. Jak ładnie pływają.
Ten pies ma na imię Jajko.
Jajko? Jak je nazwiemy?
To jest... Ty ją nazwij.
Henry.